Coś innego twórcy. Do...
Siemano.
Dobra, coś tu. Dobra, ja tutaj tak.
Dobra, ja robię test u siebie. Też. To może zacznijmy, może zróbmy wspólnie na jakby dwóch telefonach.
Dobra, ja robię u siebie. Od... Dobra, najpierw lemoniada Teens.
To może na, może... Nigdy nie piłem, nawet nie wiedziałem, że ona istnieje.
Ile rel. Ja tam coś słyszałem. Że takie coś jest.
O, dobra, otworzyłam.
Ty testujesz lemoniadkę, ja testuję chipsiki.
Na live u mnie nikogo nie ma, ale będzie zapis, więc...
Ja będę miał je... U mnie jest jedna osoba, a u mnie też będzie.
Dobra, test. Dobra.
Dobra?
No polecam.
Od jeden do, od jeden do dziesięciu.
O Jezu. Takie mocne siedem.
siedem. A ile kosztowała?
cztery pięćdziesiąt, trochę drogo.
Dobra. Trochę drogo? Moje chipsy kosztowały pięć pięćdziesiąt. Czekajcie.
Ja takie jadłem na koloniach.
No, czekajcie. Otwieramy. Kurde.
My to robimy na głównej ulicy.
Kętrzyn pozdrawiamy!
A nikt się na nas nie gapi.
<laughs> Lubisz autobus trzydzieści dwa?
O Jezu.
Lubię, lubię, bardzo lubię. Tak się prezentują chipsiki. Teraz tutaj do niego.
No, o, takie, takie ze, ze Krzyna są podobne.
Bardzo fajnie.
Za ac.
No ale to jest grillowana papryka, gościu. Grillowana. Czekaj.
Mogę? E, odłamiesz mi trochę?
Dawaj silnego.
Nie całego, nie chcę ci zeżreć.
Mmm.
No dla mnie takie git.
Mmm. Bardzo dobre.
Takie u mnie to będzie osiem na dziesięć.
Mmm. Takie dziewięć na dziesięć.
To dobra.
No to taki to był szybki teścior.
No dla mnie, u mnie też.
Bajo.
To na razie będzie zapis.
Rel.